¿Has matado antes?
Gdzieś na krańcu i dachu świata, z dala od cywilizacji, tam, tam żyją MONOS. Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dziś film, który kompletnie mnie zaskoczył, przeraził i poruszył. Jesteśmy od razu bez znieczulenia wrzuceni w jakąś taką pustkę na końcu świata i poznajemy naszych młodych, bardzo młodych bohaterów.
Ustedes son los monos. Hay reporte de enemigo en el área.
Są takim paramilitarnym oddziałem, który czeka na kolejne rozkazy. Rozkazy od tak zwanej organizacji. I właściwie tyle tylko o niej wiemy, znamy nazwę. No i a, widzimy też, że potrafiła za sprawą jakiejś ideologii a, złapać i wytresować stado małp, czyli naszych MONOS. MONOS z hiszpańskiego małpy. Rambo, Lady, Bum Bum, Wilk czy Bigfoot. Takie mają ksywy. Reżyser brazylijski Alejandro Landes pokazuje nam grupkę nastolatków właściwie odciętych od świata. Pierwsze skojarzenia mamy z Goldingiem i Władcą Much.
Pendejos, están revolcando la mierda de Shakira.
Z jednej strony mamy niezwykłe, wręcz nieziemskie krajobrazy. A z drugiej strony widzimy taką przedziwną grupkę partyzantów, nastolatków. Nawet nie grupkę, to raczej takie stado, które na tle tej potężnej przyrody wygląda wręcz tak groteskowo, jakby bez znaczenia. Zapomniane przez świat dzieciaki, które same uczą się seksu, tańczą, śpiewają.
Ale w rękach mają śmierć. Wszystko zaczyna się od Shakiry. <laughs> Tak nazywa się wypożyczona krowa, dzięki której MONOS mają przetrwać. Ale przez głupotę, a może los, krowa zostaje zabita. <laughs> Brzmi właściwie prześmiesznie, ale jest to przerażające, kiedy na to wszystko patrzymy. I tak naprawdę od tego momentu zaczyna się taka mała apokalipsa naszych bohaterów i koniec zabawy i niewinności, bo organizacja nie wybacza.
No podemos mentir.
No hay que reportarle a nadie.
Na początku patrzyłem na to wszystko tak bardzo biernie, na zimno, jak, jak na jakieś dziwolągi. Um, niby wojskowy instruktor karzeł, te wszystkie takie odczłowieczone pytania o seks, um, przedziwne rytuały, czy więziona przez MONOS zakładniczka, nazywana tu doktorką.
Who is the greatest hero of all time? Superman, Spider-Man, or Batman?
Ale im dalej film, tym bardziej wchodziłem w stado, interakcje i emocje.
Pata Grande, los mandos superiores lo han asignado como el comandante de la escuadra.
Bum bum. Sueca. Baby. Yo.
Bumbum, el reemplazante.
Perro. Baby. Sueca. Bum bum. Yo.
Atención, hay reporte de enemigo en el área. Nuestra columna treinta y tres va de apoyo.
Sueca. Baby.
Fuerza, moral, cambio, fuera.
Pitufo. Bum bum. Yo. Perro. Rambo. ¿Quién quiere la cuchara?
I muszę wam powiedzieć, że strefa komfortu widza, mnie, was, jest bardzo mocno tutaj zaburzona. Czujesz ten taki podskórny niepokój, lęk. Tak naprawdę nie do końca rozumiesz to, co widzisz. I ciągle z tyłu głowy jest jakiś taki strach, co się wydarzy.
I to paradoksalnie nakręca spiralę śmierci i doprowadza do walki w stadzie. A w naturze zwycięża zawsze najsilniejszy, najbardziej bezwzględny, a reszta musi pochylić głowę. Czujecie ten niesamowity klimat, momentami wręcz taki psychotyczny, w samym środku zielonego piekła, skojarzenia z czasem apokalipsy albo rosyjskim IDŹ I PATRZ jak najbardziej na miejscu. Realizm tych scen, całego tego filmu jest wręcz porażający, bo prawdziwy. Sceny w dżungli zostały nakręcone wokół rzeki Samana, pięć godzin, pięć godzin od MEDELLIN w Kolumbii. Z powodu walk do niedawna to miejsce odwiedzali tylko żołnierze i nielegalni górnicy. Żywność i sprzęt dla ekipy nosiły muły, a wszyscy mieszkali w wojskowych namiotach. Prawie wszyscy młodzi aktorzy zagrali po raz pierwszy w życiu w filmie. Niesamowite i może dlatego ich role wyglądały tak naturalnie. Siedząc w kinie miałem takie wrażenie, jakby to nie była moja bajka, nie moja kultura, ale im bardziej, im dłużej wchodziłem w film, to miałem wrażenie, właśnie takie odczucie, że ten film jednak jest bardzo uniwersalny. Ten film, MONOS, pokazuje w krzywym zwierciadle lęk przed brakiem państwa, rodziny, kogoś, kto wyciągnie pomocną dłoń i pokaże inne życie niż tylko przemoc i zabijanie.
Reżyser celowo usuwa z filmu wszelkie polityczne konteksty. Możemy się tylko domyślać, że chodzi o Kolumbię, o FARC i o wojnę domową. Wszystko po to, żeby skupić się jak najbardziej na mrocznym, zabójczym instynkcie człowieka. I to każdego człowieka, bo to tylko kwestia otoczenia, warunków, wychowania, propagandy. Możecie sobie wybrać. MONOS wymaga skupienia. Skupienia, żeby docenić fantastyczną pracę kamery Jaspera Wolfa, który tworzy niezwykłą wręcz wizję. Wsłuchać się w niesamowitą muzę. Ten film płynie bardzo powoli, narracja jest rwana i drażniąca, a jednak ma niezwykłą siłę. Na przykład scena kąpieli, która jest wręcz porażająca. Pewnie dlatego, że tak bardzo niespodziewana. I muszę wam powiedzieć, że reżyser właściwie ciągle tutaj łamie takie utarte w kinie schematy, wygodne schematy, które powodują, że oglądasz, wiesz, co się za chwilę zdarzy. Tutaj tak nie ma. No i muszę wam powiedzieć, że reżyser skupia się dużo bardziej na skomplikowanej psychologii postaci swoich bohaterów i przez to też nie daje łatwych odpowiedzi.
Por su culpa estamos aquí. Por su culpa estamos aquí en la puta mierda aguantando frío.
¿Has matado antes? Yo te puedo ayudar. ¿Qué quieres?
¿Qué quieres?
Quiero bailar en telewizją.
¿Telewizją?
Zobaczcie ten niesamowity, niepokojący film. MONOS zdobył mnóstwo nagród na całym świecie. Wygrywał festiwale w, w Londynie, w Sundance. Ale powiem Wam, że to takie kino bardzo wymagające, kino artystyczne, kino, które wymaga myślenia. Więc jesteście gotowi na MONOS? Na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi mm, takie osiem i pół. P S. Obraz, który nam dzisiaj towarzyszył i mam wrażenie, że idealnie się wkomponował w cały ten niezwykły świat, który, który widzieliśmy w filmie MONOS, namalowała Aleksandra Tracz.